Witajcie, kochani. Dziś o kobiecie, a właściwie zaproszenie na warsztat pod tytułem Kobieta. Kobieta to nie to, co widzisz, lecz to, co odczuwasz. Można powiedzieć, że to jest najważniejsze w temacie kobieta. To, co widzimy, jest fałszywe i prowadzi nas do zaplątania się w świat dualności. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni zwiedzeni obrazem zewnętrznym stworzyli sobie tysiące różnych dodatkowych programów i w nich nadal tkwią. Jeżeli kobieta to to, co widać, no to mamy wszystkie podziały: grube, chude, ładne, brzydkie, stare, młode. I zwracamy uwagę tylko na to, co jest zewnętrzne i chwilowe, przemijające. Idąc za tym, niestety kobiety uderzają w swoją prawdziwą kobiecość i zamiast ją odnaleźć, wydobyć potęgę wnętrza, one zamieniają się w kukiełki. No bo jeżeli jesteśmy tymi mieszkańcami ciał, czyli tym przysłowiowym nurkiem ubranym w skafander, to jakie znaczenie ma dla nurka ten skafander? On ma być właściwy, bezpieczny, a nie wyglądać w jakiś sposób. Nie możemy wartościować ludzi po tym, w co się ubrali, bo to jest stary dualny świat i nigdy w takim świecie nie odzyskamy spokoju wewnętrznego. Jeżeli byliśmy prymitywni, patrzyliśmy oczkami i widząc, przywiązywaliśmy do tego, co widzimy, wielką wagę i niestety zatapialiśmy się coraz bardziej w świecie dualnym.
I tu nie chodzi tylko o tą zewnętrzność, która jest według wielu piękna lub brzydka, ale chodzi o coś dużo głębszego, bo jeśli patrzymy zewnętrznie tylko na ten zewnętrzny świat i wartościujemy względem czy poprzez właśnie takie widzenie, nigdy nie wejdziemy do głębi i tej głębi, czyli ducha, i nigdy nie pojmiemy go. To jest bardzo proste. Mamy rozpoznać aspekt żeński, czyli to, co jest naszą prawdziwą tożsamością. Patrząc tylko na temat kobieta jako na zewnętrzność, my ciągle jesteśmy ślepcami duchowymi i ciągle zatopieni w świat dualności. I owszem, cywilizacje były, patrzyły na świat zewnętrzny. Kobieta to było to, co wygląda, jak wygląda i oczywiście było to deptane, poniżane lub wywyższane. Toczono wojnę o kobiety, ale to wszystko nie o to chodzi, bo kobieta to aspekt serca i pramatki i czucia. To jest taka moc i taka głębia, jeśli to się zrozumie, że już nigdy kobieta, która to zrozumie, nie stanie się kawałkiem ciała, zniknie jej bezwartość, brak godności, niezasługiwanie, lęk przed odrzuceniem i wszystkie programy, które są związane z tematem kobieta, starego, dualnego świata. Dlatego dziś zapraszam wszystkie kobiety, które jeszcze nie rozpoznały siebie, na 3 spotkania, na których omówimy temat kobieta, temat mężczyzna i temat związek. Omówimy wszystkie aspekty bardzo głębokie dotyczące każdego z nas, bo każdy z nas ma w sobie aspekt żeński, męski i relację, związek wewnętrzny. I dopiero kiedy ta pełnia zostanie odzyskana w kobiecie, ona może stworzyć prawdziwie wolny, szczęśliwy związek, w którym nigdy nie będzie już ani ofiarą, ani babochłopem, ani pełna lęku przed zdradą, przed cierpieniem, przed porzuceniem. Tego nie będzie, bo odzyska swoją pełnię, boskość i zrozumie, czym jest żeński aspekt ubrany w kobietę i czym pełnia i jaka jest rola kobiety na tym świecie. Dlatego zapraszam kobiety. Jeśli my się nie zmienimy, nie zmieni się świat. Dlatego, że mężczyźni mieli już władzę przez tysiące lat i wiemy, do czego ten świat doprowadzono. Widzimy dookoła. Kiedy mężczyźni byli na takim małym poziomie zrozumienia, niestety podobne były umysły kobiet. Kiedy kobiece serca były bez wartości, czyli kobieta jako całość była bez wartości, takie również były męskie serca. I dopóki tego głęboko nie zrozumiemy, nie przekształcimy, nie uzdrowimy, ale nie będziemy księżniczkami, bo to nie o to chodzi, tylko źródłem, które jest pełnią, to świat się nie zmieni. Nie łudźmy się. Dla własnego szczęścia, dla szczęścia naszych dzieci, wnucząt, jeżeli ktoś już ma wnuczęta, zapraszam. Dla prawdziwych narodzin siebie i dla nauki tworzenia prawdziwych związków, prawdziwych relacji i prawdziwych rodzin. Bez bólu, bez cierpienia, bez obaw, bez zagrożeń, ale też bez przeróżnych zależności i przywiązań. Miłość to ja. I z tej pozycji dopiero możemy wszystko tworzyć. Od związków, rodzicielstwo, partnerstwo, po finanse, każdą dziedzinę życia. Zapraszam. Kobiety. Dla mężczyzn będzie osobny kurs. Dziękuję, kochani, i zapraszam do zapisów, bo już 22 rozpoczynamy pierwsze spotkanie. Będzie ono online na Skype'ie i chętnych zapraszam. Pod spodem będzie podany mail, na który można pisać i zgłaszać swoją chęć wzięcia udziału w tym naprawdę niecodziennym warsztacie, bo jest to mój program autorski, głęboki, duchowy i nigdzie tej wiedzy nie poznamy. Dziękuję, kochane, kochane i do następnego może razu.